Witam serdecznie w Gwincie, wiedźmińskiej grze karcianej. Ja jestem Shurgi, godzina dziewiętnasta i taka informacja na dzień dobry, że Gwint naprzemiennie o godzinie dziewiętnastej będzie pojawiać się z inną karcianką, a mianowicie Legends of Runeterra. Mam nadzieję, że taka zmiana nikogo nie obrazi ani nikogo nie skonsternuje. Podjąłem taką decyzję, gdyż uznałem, że jeszcze jedna karcianka na kanale nie zaszkodzi, a Legends of Runeterra jest też ciekawą grą. W sumie wspólnym mianownikiem obu tytułów jest to, że są karciankami, a mechanicznie są, są zupełnie, zupełnie różne. Natomiast dziś pogoda sprzyja dziś, więc potwory na pogodzie, białe zimno jako dowódca, przenieś wrogą jednostkę do drugiego rzędu i stwórz w tym rzędzie mróz na czas dwóch tur. Dwukrotnie możemy coś takiego wykonać i gdy zagrywamy jednostkę dzikiego gonu, wzmacniamy ją o jeden, jeśli w przeciwnym rzędzie znajduje się mróz. Przewaga taktyczna jako artefakt wzmocni sojuszniczą jednostkę o pięć, następnie przewaga zostanie wygnana. Jednostki z pola, król Auberon. Stwórz i zagraj losową brązową jednostkę dzikiego gonu. Jeśli ta karta na początku rundy jest w ręce lub talii, ulegnie przemianie. Mamuna. Wygnaj brązową jednostkę z cmentarza i wzmocnij się o jej siłę, a następnie wezwij jej kopię z talii przeciwnika na sabacie, zamiast tego zagraj jej kopię. Yghern. Zyskaj pancerz równy liczbie kart w twojej ręce. Jeśli ta jednostka zniszczony zostanie jej pancerz, ona również ulega zniszczeniu. Eredin. Stwórz mróz w rzędzie przeciwnika na czas dwóch tur. Na dominacji zwiększ obrażenia o jeden zadawane przez mróz. Naglfar. Podejrzyj losowe dwie złote karty, jedną zagraj, drugą umieść na wierzchu swojej talii. Imlerith. W bliskim starciu dobiera kartę, a następnie odrzuca kartę. Jeśli odrzucona karta była jednostką, wzmocnij tę kartę o jej siłę. Ozrel. W bliskim starciu pochłania jednostkę z cmentarza przeciwnika, w dalekim natomiast pochłania jednostkę z naszego cmentarza. Artgeatch. Karta z echem, stwórz mróz w rzędach przeciwnika na czas tur. Królowa Zimy wyskakuje w momencie, kiedy w dwóch rzędach przeciwnika znajduje się mróz. Ge'els. W momencie rozmieszczenia go w dalekim zasięgu zagrywa kartę specjalną Dzikiego Gonu, Barciowe widziadło, karta z zapałem. Na rozkazie w bliskim starciu zadaj wrogiej jednostce trzy punkty obrażeń. Jeśli na koniec twojej tury ten rozkaz wciąż jest niezużyty, wzmocnij tę kartę o jeden. Gryf. Zniszcz sojuszniczą jednostkę w tym rzędzie. Jeśli nie ma celów, zniszcz tę kartę. Siepacz Dzikiego Gonu, przenieś wrogą jednostkę do drugiego rzędu. Jeśli trafi na mróz, zadaj jej dwa punkty obrażeń. Jeździec Dzikiego Gonu przywołuje sam siebie w momencie, kiedy mamy dominację. Załoga Naglfara tworzy w rzędzie przeciwnika mróz na czas dwóch tur. Jeśli na koniec tury w przeciwnym rzędzie panuje mróz, wzmocnij tę jednostkę o jeden. Dobór naturalny, zadaj wrogiej jednostce cztery punkty obrażeń. Następnie stwórz w losowym sojuszniczym rzędzie jednego trutnia za każdy nadmiarowy punkt.
Najeźdźca A N L, zniszcz tę jednostkę na rozmieszczeniu, ale my mamy lojalność, więc nie będziemy tej jednostki niszczyć. Oprócz tego posiada zasłonę, południca, stwórz w losowym rzędzie przeciwnika szczury w liczbie dwa i ogar dzikiego gonu. Na dominacji na koniec tury wzmacnia się o jeden. Jest to klasyczna pogoda, nic nowego, jednak warto teki przypominać i dziś właśnie jest ku temu sposobność i okazja, więc zagramy sobie pogodą. Bardzo szybko nam się udało znaleźć przeciwnika. Zobaczmy, któż to, któż to. Nilfgaard.
Nie macie szans. Nie widzicie tego?
Przeciwnik rozpoczyna. Nilfgaard, Hochstapler, blokowanie jednostek. No, Królową Zimy byśmy sobie tutaj raczej odrzucili. Mamy południcę, mamy gryfa, więc tutaj jest dobry miks. Mamy w sumie jeźdźców gonu, których moglibyśmy sobie przywołać obydwóch. No to jest bardzo ciekawa ręka, bardzo ciekawa ręka, bardzo silna ręka, więc nie będę tutaj nic zmieniał. Zostawmy to tak, jak jest. Na początek, jeżeli przeciwnik nie wystawi czegoś o mocnej sile, <laughs> no niestety wystawił pięć punkcików, nie jest dominacją, więc zaczniemy sobie od południcy.
Ciekawe, miało się zabarwić na zielono, a nie na żółto.
Następnie wrzucimy sobie gryfa, obojętnie co by się tutaj nie stało, <clears throat> bo przeciwnik, spodziewam się, będzie chciał ją,
Wszystko jest już przy...
no właśnie, albo przechwycić, albo cokolwiek. No nie zdąży tego jednak zrobić, bo my sobie pójdziemy w kierunku gryfa i zeżremy południcę, która wygląda swoją drogą bardzo dobrze. Lubiła widocznie jakieś sprawy oralne. Zresztą zostawmy te tematy. <clears throat> Następnie gryfik. Dominacja jest zachowana. Pytanie brzmi, czy teraz przeciwnik czasami nie zablokuje tej jednostki gryfów i jej nie przeciągnie na swoją stronę. Miałoby to sens. I tak też się właśnie dzieje.
Państwo nie lubią intruzów.
W tym momencie mamy zero punktów. No musimy coś z tym zrobić, więc wrzućmy sobie mróz. Pojawi się również
Aed Gunder, prawda jest okruchem lodu.
Królowa Zimy. Dominacja. No tutaj dominacji raczej widzę, nigdzie nie <laughs> jesteśmy w stanie sobie zorganizować. To może być drobny problem. Tutaj przeciwnik zdominował absolutnie pierwszą rundę, więc nie widzę powodu, aby gdzieś tutaj dalej coś cisnąć.
I w sumie tak naprawdę nie zagrał nic specjalnego. Zagrał raptem w sumie trzy karty, a dominacja w sumie punktów tam było dość sporo. Możemy sobie coś wtasować do talii. No ja bym tutaj się wstrzymał z bólami i nie będę nic odrzucał ani nic wymieniał. To mi się podoba. Myślę, że i tak przeciwnik w tym momencie odpuści pierwszą, e, znaczy drugą rundę. Jest nieco kart do tyłu, właściwie to jedną konkretnie. Ale to raczej spowoduje, że chyba że będzie ciągnął do siedmiu kart, aby wybadać grunt pod nogami. Coś ciekawego. Gryf. To w takim razie załoga na Klfara.
Wasze dusze zasilą nasz okręt.
Przydałaby nam się jakaś jednostka, która...
Czas ubrudzić ręce.
Ach, wyrzucił nam niestety jeźdźca dzikiego gonu, więc to troszeczkę opcja dla nas słaba. Ale jesteśmy w stanie to przeboleć. W takim razie my odrzucimy sobie jeźdźca dzikiego gonu. On już niestety stracił swoje value, swoją wartość na stole. Ewentualnie można by go odrzucić za pomocą Imlerita, chociaż to nie jest najlepsza opcja. Nie jest najlepsza opcja. W takim razie jeździec na razie niech odpadnie. Południca na jeźdźca. Parciowe widziadło, to by było niezłe. Czy cokolwiek byśmy chcieli wtasować? Nie, to raczej też odpada. Mamuna jest dobrą opcją. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie sobie sabaty tutaj jakoś ogarnąć. Tylko tyle, że nie mamy w sumie specjalnie... Chociaż nie, no moglibyśmy sobie południcę przywołać, bo gryf już gdzieś tam został odrzucony, więc południcę byśmy wymienili. I zacznijmy sobie od... Zacznijmy sobie od ogaru dzikiego ogona. Stopniujmy poziom trudności. To będzie jednostka, która na pewno tutaj przeciwnika troszeczkę skoncentruje. Dobierz kartę, odrzuć kartę, nowicjusz z Vicovaro.
Oczywiście, jak mistrz sobie życzy.
Szybka akcja. Auberon. <clears throat> To by była dobra opcja, ale najpierw jeszcze załogę na Gelfara.
Dbamy o to, by Naglfar był nasycony.
Na koniec zostawilibyśmy sobie Imlerita, coś by dobrał i wzmocnilibyśmy go Hernem. Tak, to będzie dobra opcja.
Moja twarz, królowo, musi na razie pozostać zakryta.
To będzie bardzo dobra opcja. Co to jest? Jest jeż z Erlenwaldu. Zapał, przemień się w, w Dunego na koniec swojej tury, wzmocnij losową jednostkę o jeden. W takim razie przenieśmy go do drugiego rzędu. Tutaj raczej nie powalczy, ale my za to byśmy mogli powalczyć. Eredina na przykład byśmy sobie wrzucili. Tak, to będzie dobra opcja. Dominacja jest cały czas obecna, więc G Ls,
Naiwność jest błogosławieństwem głupich.
Naglfar, Eredin. To na tyle w temacie, na tę rundę. Wszystkie jednostki zostały tutaj wzmocnione. To jest dobre dla nas, jednak teraz coraz częściej pojawia się Geralt Igni na przykład. Co tutaj ciekawego? Marlena de Trastamara. Zasłona, rozkaz daje jednostce zasłonę. Działasz tylko w pierwszym rzędzie, nie masz żadnych ograniczeń. Więc Auberon.
Żałosne stworzenia. Nikt za nimi nie zatęskni.
Co byśmy chcieli zagrać? Siepacza. Siepacza? Tak, siepacz będzie dobrą opcją. Przerzućmy do drugiego rzędu sobie Marlenę. Rząd robi robotę. Tam przeciwnik będzie wrzucał na coś zasłonę. Fion. Fiona byśmy sobie zostawili w pierwszym rządku, nie będziemy kombinować. Może byśmy sobie teraz dla odmiany użyli Mamuny. Pozwolilibyśmy sobie skonsumować południcę. Dodatkowo byśmy sobie potworzyli jeszcze tutaj południcę jedną. W ten sposób będzie to całkiem przyzwoite rozegranie. I tutaj widzę kombos taki, który jest dosyć ciekawy, czyli zagralibyśmy sobie Imlerita, coś nam dobierze, wyrzucilibyśmy Kherna, dodatkowo później Ozrelem byśmy jeszcze Kherna pożarli. To jest, to jest całkiem przyzwoita akcja. Więc może najpierw barciowe widziadło.
Przeciwnik jeszcze cały czas trzyma na rączce swoją umiejętność lidera.
Wbiję im posłuszeństwo do głów na haje.
To czas. Czas na Imleritha.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Ykhern. Najeźdźca. Hmm, bo w sumie Asir tutaj nic nam specjalnie nie zrobi, co by szło na naszą korzyść.
Barbarzyńcy.
Coś więcej niż tarcza, coś mniej niż mur.
Ale możemy sobie ją dorzucić. Zawsze sześć punktów siły więcej. Więc weźmy coś może z cmentarza przeciwnika wrzućmy do talii.
Tak? O co chodzi?
I niech będzie to, powiedzmy, nowicjusz z Vicovaro. No tutaj dobrze to wygląda. Spora ilość przewagi po naszej stronie. Ale nie należy się, nie należy się podniecać. czterdzieści punktów, trzydzieści trzy konkretnie, to nie jest wcale tak dużo. Wrzućmy sobie w takim razie mróz i następnie najeźdźców.
Może odciąć mu łeb. Byłby piękny dar dla króla.
Przejdźmy do finalnego aktu.
No niestety będziemy musieli pożegnać się prawdopodobnie z naszym ogarem Dzikiego Gonu, jednakże Ozrel powinien tutaj wykonać kawał dobrej roboty. Nie chciałbym się tylko walnąć w rzędach. Czy coś jeszcze możemy zrobić ciekawego? Niekoniecznie. W takim razie pasujemy i zobaczmy ostatnią kartę przeciwnika. Będzie to Oneiromancja.
Iwan Hemar.
Ester Garemny.
Przeciwnik walczył do samego końca, jednak tutaj siła potworów zwyciężyła. Bardzo dobry mecz, więc good game. I przejdźmy sobie do otwarcia trzech beczek potworów, jak to mam w zwyczaju. Proszę bardzo, fragmenty kart w ilości dwustu. Czy mamy w zanadrzu jeszcze jakieś beczki potworów? To jest dobre pytanie.
O, robim trach?
Mamy ich dość sporo, więc otwórzmy. Lololo, daj jakąś premium. Dawno nie dostałem jakiejś premium karty,
Rzatka.
więc byłoby z twojej strony bardzo miło, jakby loteria się nam powiodła.
Cacuszko.
Na razie idzie fantastycznie i cudownie. Same karty premium. No nie jestem pocieszony z tego otwierania beczek, ale nie zawsze się udaje. Tymczasem dziękuję za wspólnie spędzone chwile. Link do deku oczywiście w opisie. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj kanał. Ja będę się pomału żegnać i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku z Gwinta Wiedźmińskiej Gry Karcianej i kolejnym deku. Na razie, cześć.